Cześć siemanko, witajcie na kanale Fishing Queen. Dzisiaj odcinek o przynętach. Bardzo lubię przynęty i zawsze bardzo dużo o nich mogę mówić i opowiadać, dlaczego te, dlaczego takie, jak się zachowują te czy inne. Dlatego zawsze taki odcinek końcoworoczny o przynętach poprzedniego sezonu wprawia mnie w dobry nastrój. Mam nadzieję, że dzisiaj będę w stanie Wam opowiedzieć jakieś ciekawostki o tych przynętach, których ja używam. A myślę, że jak pamiętacie poprzedni odcinek, na którym było giga dużo różnych przynęt wędkarskich, tak zobaczcie, moja kolekcja bardzo mocno się zmniejszyła, ewoluowała do takiej bardzo niewielkiej ilości przynęt i tak naprawdę powiem Wam, że nawet część z tych przynęt mogłabym się bez nich nieco obejść, a, a trzymam je po prostu na takie y, przyda mi się, w cudzysłowie, prawda, y, które jednak trzymam i opowiem Wam, dlaczego te przynęty, a nie inne i co mnie w nich jakby, można powiedzieć, urzekło wędkarsko, a właściwie nie mnie, a ryby, bo to one są wyznacznikiem tego, co ląduje w moim przyborniku przynęt wędkarskich. Dlatego zapraszam na przegląd przynęt sezonu dwa tysiące dwudziestego. Wędkarska piątka. Na samym początku powiem Wam, że zaczęłam używać dużo mniejszych przynęt niż wcześniej i takim maksymalnym rozmiarem przynęty dla mnie teraz jest to rozmiar dziesięć milimetrów. Tak naprawdę w swoim wędkowaniu i zawodniczym, i rekreacyjnym, tutaj akurat nie ma większej różnicy, stosuję przynęty osiem milimetrów, sześć milimetrów albo już takie maluszki, malutkie przynęty cztero-pięcio milimetrowe i na takich się skupiam. Dla mnie odkryciem sezonu i o przynętach, których wcześniej coś tam słyszałam, prze-, prze-, przewinęło się gdzieś skisłe masło od Marosa i tak zaczęłam troszeczkę jakby kręcić się wokół tych przynęt i zastanawiać się, no rzeczywiście mogą one mieć, mogą być dobre, mogłabym je zacząć wykorzystywać w sumie na wędkowaniu rekreacyjnym. Ich kształt był bardzo dobry, rozmiar był bardzo dobry, co tak naprawdę skłoniło mnie do tego, żeby spróbować z tymi przynętami. Kupiłam sobie wtedy trzy smaki, trzy smaki z przynęt Marosa z Waftersów i z Dual Waftersów. I wtedy zaczęło się wędkowanie na Marosa pełną parą, bo zaczęłam zauważać, że rzeczywiście te przynęty są dobre. Ja tutaj mam Całą serię Marosa, tylko niestety ona jest uszczuplona o te smaki, które już po prostu zostały wykorzystane. Jak widzicie, przynęty są dosyć spracowane, te pudełeczka są wyblaknięte, są całe ubrudzone po sezonie wędkarskim. One jeżdżą ze mną cały rok, jeździły, dlatego po prostu były mocno wykorzystywane, są upaćkane zanętą, w środku też <laughs> możemy znaleźć kawałeczki zanęty, natomiast bardzo łowne. Używałam tych przynęt w głównej mierze nabijając je na bagnet. Często nabijałam je też, nakładałam je też na gumkę, natomiast są to przynęty bardzo trwałe. Jeżeli nabijemy je na bagnet, to jedną taką przynętą możemy spokojnie sobie łowić kilka ryb, przynęta nie spada, natomiast tworzy się wokół przynęty taka śliska, śliska otoczka. I ta śliska otoczka myślę, że jest bardzo dobrym zabiegiem ze strony producenta, ponieważ jest śliska, gdzieś tam wytwarza taką błonkę wokół siebie, może jest łatwiej zassać taką śliską kulkę przez rybę, chociaż aż tak daleko bym nie wybiegała. Jeżeli ryba zasysa przynętę, to już nie ma większego znaczenia, czy ta kulka jest śliska, czy nie. Natomiast jeżeli chodzi o smaki, no to wariacji jest tutaj bardzo dużo. Jest panettone, które jest moim zdaniem hitem e, całkowitym. Te przynęty też są w takim kolorze, to ani nie jest żółty, ani nie jest do końca pomarańczowy, to jest taki kukurydziany kolor. Ja postaram się Wam teraz to pokazać, ten kukurydziany kolor, jak to wygląda. Prezentuje się to w ten sposób. Tutaj w tym pudełeczku Marosa mamy dwa rodzaje, mamy przedziałkę. Tutaj jest akurat sześć i osiem milimetrów, co jest moim zdaniem świetnym zabiegiem, bo w jednym pudełku mamy dwa rozmiary. Ja właściwie najczęściej łowię właśnie tak sześć osiem milimetrów, dlatego dla mnie takie pudełeczko załatwia już dwie sprawy, bo nie muszę kupować dwóch pudełeczek, tylko mam już jedno i w jednym pudełeczku za jedną cenę, którą płacę, mam dwa rodzaje swojej przynęty. To samo jeżeli chodzi o panettone osiem i dziesięć milimetrów, też to mam. No i tutaj, jak widzicie, w środku jest trochę jeszcze zanęty, peletów, bo wykorzystuję bardzo często te przynęty. I mimo że łowię bardzo dużo, bardzo dużo mam wyjazdów w sezonie wędkarskim, to i tak nie wykończyłam jeszcze tego pudełeczka. Natomiast mm, z takich jeszcze bardziej przynęt, które lubię, to jest przynęta Orange po prostu i tutaj też, jak widzicie, wykorzystałam większość swojego pudełeczka i to też jest osiem dziesięć milimetrów z Marosa. O Marosie mm, myślę, że mówię tak dużo już w swoich filmach, że łowię na te przynęty, że w każdy film z tego sezonu, jak odpalicie, będziecie widzieli przynęty Marosa, ale dużym odkryciem dla mnie były przynęty Dual Wafter. Są to bardzo malutkie przynęty, sześciomilimetrowe. To są takie groszki. <laughs> Tutaj też jest dużo różnych <laughs> innych ciekawych rzeczy, ale, ale to są takie groszki i sposób kolorystyczny tych przynęt, czyli taki dual, jakby wariacja kolorystyczna jest bardzo ciekawa, bo on jest taki troszeczkę żółty, Troszeczkę yy, biały i nie wiem jak to jest, ale ryby świetnie na to reagowały. Kolejną moją przynętą, którą lubię i takim killerem, i to jest autentycznie trzecie pudełeczko tych przynęt w tym sezonie. I nie dlatego, że mi się wysypało, tylko po prostu dlatego, że świetnie na nie połowiłam. I to są świetne, świetne przynęty, brązowy z żółtym, taki dual wafter. Jeżeli chodzi o, o Marosa, bardzo duża część osób łowi na te przynęty i pojawiają się pytania, co zrobić, jeżeli te przynęty stwardnieją, że nie są miękkie. I to muszę Wam przyznać, że to jest rzeczywiście prawda i przynęty Marosa bardzo szybko gdzieś tam wysychają, ale ja mam na to taki sposób, że po prostu stosuję bagnety i wtedy na wędkowaniu sobie troszeczkę nawiercam dumbbellsa czy też tą kulkę i potem już łatwiej mi wchodzi ten bagnecik w przynęty Marosa. One po kontakcie z wodą, tak jak mówię, tworzy się taka śliska otoczka, dlatego one nie spadają z, z igły i po prostu się troszeczkę rozmiękczają i nie ma to większego wpływu na brania, żeby to było niekorzystne. Te przynęty, to, że wyschną, to nie znaczy, że się zepsują. Ja nadal z nich korzystam. Jak widzicie, te tutaj większość z nich jest totalnie już przesuszona, bo bardzo często je miałam nad wodą i bardzo długo już na nie wędkuję, ale nadal je mam w swoim asortymencie i nie ma tutaj żadnego problemu. W tym sezonie, i to jest nowość dla mnie w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym, ja nigdy wcześniej nie łowiłam na Marosa i dopiero w tym sezonie się do niego przekonałam i jestem pewna, że gdyby nie te przynęty, to mój sezon mógłby wyglądać dużo, dużo gorzej. Natomiast no, łowiłam i nadal łowię na przynęty Ringersa. Polecam serdecznie wszystkie przynęty z serii Ringersa, zwłaszcza te, które są w pudełeczkach pakowane i mamy możliwość wariacji kolorowych. Jest to poczciwe osiem milimetrów i tutaj te przynęty, one zachowują swoją miękkość. Rzeczywiście są troszeczkę wyschnięte, ale, ale jednak da się jeszcze na nie nabić, yy, założyć je na gumkę lub też nabić w nie bagnet. Jeżeli chodzi o Ringersa, to Ringers wypuszcza różne. Tutaj mamy dziesiątki, tutaj już są waftersy i wyglądają one w ten sposób. Dosyć duże przynęty, bardzo mocno selektywna przynęta jak dla mnie. I te przynęty stosuję rzadko, ale zostawiłam je w swoim arsenale przynęt, bo myślę, że czasami zdarza się takie wędkowanie, że jednak ta przynęta musi być bardziej widoczna, selektywna, większa. I po prostu wtedy obserwuję większą intensywność brań. Jeżeli chodzi o serię Ringersów Mini, również z nich korzystałam w różnej wariacji kolorowej w tym sezonie. Też bardzo dobre przynęty. Mówiłam bardzo dużo o przynętach Ringersa i tak naprawdę moje dobre zdanie się nie zmieniło. Cały czas niezmiennie łowię na te przynęty bez przeszkód. Natomiast jeszcze kiedyś pokazywałam Wam w filmie takie fluobretki.
To są przynęty od FeederBaita. To jest taki chleb, który został stworzony w, jako przynęta. On jest smakowy. Po ponad roku od otwarcia opakowania i korzystania z tych przynęt, no jednak mm, czuję ten zapach. Były jeszcze pomarańczowe te bretki, ale już je wykorzystałam. Zostały mi tylko żółte. Najlepiej sprawdzają się na, na, na nawinięciu, nadzianiu na push stop jednak, wtedy są bardziej trwałe. Po dłuższym jakby zamoczeniu w wodzie, czyli jeżeli podajnik leży dłużej niż piętnaście minut, one lubią się tak odbarwić i zostaje sama, jakby zostaje sam biały kolor. Natomiast zobaczcie, że to jest taka mięciutka przynęta, ona, zobaczcie, pracuje po naciśnięciu yy, i po prostu zachowuje się jak chleb, jak kulka chleba. Yy, I ma bardzo ładny zapach i ten zapach się utrzymuje bardzo długo. Natomiast yy, im dalej w sezon, tym <laughs> większe moje było zaskoczenie, kiedy zobaczyłam przynęty, które nazywają się Tornado i są produkowane przez Haldorado. Wyglądają w ten sposób. I nijak miało się to do mojego wędkowania, bo moim zdaniem była to przynęta zdecydowanie za duża do metody, w dziwnym kształcie, takim dosyć kontrowersyjnym, ale zmieniło się to po pierwszej rybie, jaką złowiłam na tą przynętę. I później rzeczywiście zaczęłam ją zakładać w takich momentach, gdzie rzeczywiście te selektywne przynęty, one się dużo lepiej sprawdzały niż jakieś małe groszki i Tornado robiło wtedy robotę. Mało tego, w pewnym momencie miałam wrażenie, że wszyscy łowią na to Tornado i mają efekty, a tylko ja nie potrafię uwierzyć w skuteczność tej przynęty, ale to się, to się później zmieniło. To jest tylko dobry dowód na to, że dobrze, że tych przynęt jest tyle, bo łowisk mamy dużo i na każdym łowisku inna przynęta może być hitem, to się musi ludziom sprawdzać i warto to sobie testować. To, że coś się u mnie nie sprawdza, to nie znaczy, że będzie się sprawdzało u kogoś innego i odwrotnie. Dlatego jeżeli chodzi o Tornado, to się bardzo mocno do tych przynęt przekonałam. Zobaczcie, te są o takim zapachu miodowym, ale zobaczcie, one są pokryte taką błyszczącą, nie wiem, czy to aparat ujmie, taki błysk, błysz, błyszczą się te przynęty. Nie wiem, czy to widać w aparacie, ale one się normalnie błyszczą, mają taką brokatową jakby otoczkę i też robią się takie właśnie po kontakcie z wodą robią się śliskie. Także no jest to ciekawa przynęta i też przyniosła mi ryby, natomiast zarezerwowana jest do takiego rekreacyjnego, typowego wędkowania na rekreacji. Raczej nie zabieram tych przynęt ze sobą na zawodnicze łowienie, no bo jednak korzystam z dużo mniejszych przynęt.
Dużym zaskoczeniem dla mnie i czymś, na co ja bardzo czekałam i namawiałam, bardzo mocno mobilizowałam, to jest, to są przynęty małe, stworzenie małych przynęt Feederbaita, takich, które będę mogła zabierać na zawody, żeby one były nieco mniejsze niż te, które mamy do tej pory na rynku, bo takich przynęt nie ma po prostu, a ja wiem, że byłyby z powodzeniem wykorzystywane na wędkowaniu zawodniczym i to są mikrony. Mikrony od, od Mikrony Spice to jest akurat wersja, czyli wersja zapachowa bardzo ostra i to są y, mikrony od y, Feederbaita, bardzo małe i to są waftersy. To są waftersy wyważane y, haczykiem na push stopie albo na gumeczce, albo na, y, na bagnecie. Ja najczęściej korzystam z nich łowiąc na bagnecie i wyważam sobie malutkimi haczykami. Mogą to być szesnastki, mogą być osiemnastki, yy, mogą być czternastki, ale wtedy ten drucik musi być yy, nieco cień, cieńszy. Musicie sobie też sprawdzać, bo każdy z Was pewnie ma inne przypony na innych haczykach, także po prostu sprawdzać sobie ich wyważenie. Nawet jeżeli ten wafters nie będzie unosił yy, się nie będzie unosił nieco haczyka, to wtedy i tak ta przynęta jest bardziej wyporna i w momencie, jeżeli ryba podpływa, żeruje, to i tak jest jej łatwiej zassać wypornego yy, waftersa, który z natury jest wyporny, niż typową przynętę tonącą. Te mikrony występują w trzech yy, wariacjach, w dwóch wariacjach kolorowych, czyli pomarańczowej i żółtej, natomiast w trzech wariacjach smakowych. Yy, ja je sprawdzałam późną jesienią i łowiłam praktycznie od września do do grudnia na te przynęty. Tu jest wersja Fish i tu jest wersja Sweet. Nie ma tych wersji smakowych dużo. Moim zdaniem bardzo dobrze, że są trzy konkretne i, yy, i trzy konkretne wersje smakowe, dwa kolory, te, które najczęściej są pożądane na łowiskach, czyli pomarańczowy i żółty. Nie ma co szaleć, yy, a przynęty i tak będą bardzo łowne, bo są po prostu małe i łatwo je zassać przez rybę. Kolejną rzeczą, nad którą jakby miałam możliwość sprawdzać wcześniej, zanim weszła do sprzedaży, to są pellet expandery. Jako że są to miękkie przynęty, najlepiej będą się sprawdzały po prostu na push stopie albo założone bezpośrednio na, na haczyk. Wyglądają one tak, są aromatyzowane i jest to po prostu zwyczajny pellet expander, który jest mięciutki. Mogę Wam nawet pokazać, że rzeczywiście przynęta pracuje po naciśnięciu. Jestem w stanie ją zgnieść i z powrotem uformować, także ona się nie rozpada. Ten pelet też, jak Wam pokażę, on jest taki gąbeczkowy, więc tutaj spróbuję go rozerwać dla Was.
O, zobaczcie, w środku jest taka gąbeczka. Jak testowałam sobie ten pellet expander, jeszcze zanim wszedł do sprzedaży, to rzeczywiście nie zauważyłam, żeby spadał z haczyka. Dobrze się na nim trzymał, nawet kilka rzutów można było oddać z tą samą przynętą. Oczywiście jest to miękka przynęta, więc po złowieniu ryby z powrotem musieliśmy założyć nowego ekspandera. Jest on w wielkości ośmiu milimetrów i występuje w trzech też walorach smakowych, czyli naturalnym, słodkim i ostrym. I tutaj łowiłam mniejszą część sezonu, ponieważ to wyszło później. Na zawodach Method Feeder Polska mm, sobie wykorzystywałam to do sprawdzenia i sprawdzał to też Bartek Lelek na zawodach. Próbował właśnie łowić na ten pellet expander i w filmie z Method Feeder Polska na moim kanale możecie zobaczyć właśnie, jak szło Bartkowi testowanie tych przynęt jeszcze zanim wprowadził je do sprzedaży. Natomiast myślę, że moim hitem pozostaną mikroprzynęty i to one będą takim pierwszą rzeczą, którą będę sprawdzała w najbliższym sezonie już tak dużo mocniej, chociaż łowiłam nimi jesienią i jest to produkt, o który bardzo walczyłam i chciałam, żeby się pojawił. Numerem jeden w moim wędkarskim kąciku przynęt jest zdecydowanie Maros. Na równi myślę, że wysuwają się mikrony, bo one jednak będą dla mnie miały największe znaczenie na y, zawodach, ale też i na rekreacyjnym wędkowaniu wczesną wiosną, czy też jak ten sezon się rozkręca oraz późną jesienią. Niezawodny Ringers, czyli przynęty, które bronią się same, są bardzo znane w różnych kolorystykach, w różnych wariacjach rozmiarowych. Tutaj nie trzeba chyba dużo mówić, są, występują dumbbellsy, występują kulki, mm, także w ten sposób taką przynętą, z którą zostałam, również są te fluobretki. Dla mnie jest to taka przynęta, która jest alternatywą nad wodą i jeżeli rzeczywiście nic się nie dzieje, to szukam jakiegoś wyjścia takiego bocznymi drzwiami, może da mi rybę w ten sposób. Natomiast Tornado, typowo rekreacyjna przynęta dla mnie do zabawy z rybami, która nieoczekiwanie może przynieść dużą rybę. Tych przynęt trochę wiecie sami, że przeanalizowałam. Analizowałam bardzo dużo przynęt. W zeszłym sezonie miałam ich e, chyba trzy razy więcej by się tutaj zmieściło. Teraz zeszłam troszeczkę z, z ilości kosztem i transportowania tego nad wodę, ale i kosztem też poukładania sobie w głowie, na co, Ania, łowisz i co Ci przynosi najlepsze efekty. Jeżeli dana przynęta nie złowiła dla Ciebie ryby przez pół roku, to myślę, że możesz sobie ją odpuścić. Takim tropem poszłam, zostałam z małą ilością przynęt i przyznam Wam, że ten sezon był naprawdę owocny w ryby. Także przeanalizujcie swoje kuferki z przynętami, wytyczcie sobie sami swoje takie killery sezonu i niewątpliwie myślę, że bagaż będzie lżejszy, a też yy, i więcej zmieści się może w tym bagażu nowych przynęt, które chcielibyście sprawdzić nad wodą, zamiast nosić cały czas jeden arsenał tych tych starych przynęt. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał, taki przegląd przynęt sezonu. Myślę, że było ciekawie. Jeżeli macie jakieś pytania co do przynęt, piszcie w komentarzu. Zostawcie w tym momencie łapkę w górę za to, że mogliśmy sobie razem tutaj porozmawiać, a właściwie to ja mogłam Wam powiedzieć, jak wyglądał mój przynętowy sezon dwa tysiące dwudziesty. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Fishing Queen. Wędkarska Piątka.